Dzień dobry Państwu. Spotkaliśmy się dzisiaj na uroczystym pożegnaniu pani Dzikowskiej, wieloletniej dyrektorki naszej szkoły w nowo wyremontowanej świetlicy wiejskiej w Rogoźnicy. Dzieci przygotowały program artystyczny. Nauczyciele składali również życzenia dla pani dyrektor. Byli również zaproszeni goście, którzy również dziękowali za współpracę, wieloletnią współpracę z naszą panią dyrektor.
Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, gdy w każdym z nas czas stracony szans. Jak przeżyć wszystko jeszcze raz, jak ocalić ginący, szybko ginący, tak szybko ginący czas.
Dzisiaj przeżyłam wielką uroczystość przejścia na emeryturę po 50 latach pracy. Zaczynałam w przedszkolu, skończyłam w szkole, w której pracuję 43 lata. Byłam nauczycielem, byłam dyrektorem. No, przeżyłam ogromne wzruszenie dzisiejszą uroczystością, ponieważ dzieci przygotowały mi piękny program, nauczyciele również. I chciałam podziękować bardzo całemu gronu pedagogicznemu, a w szczególności pani Marysi Kowalczyk, która wspólnie razem ze mną tworzyła Stowarzyszenie Mała Szkoła, które podjęło się prowadzeniu Szkoły Podstawowej w Rogoźnicy. Razem wspólnie przeżywałyśmy trudne i chwile, porażki, sukcesy. Sukcesy również przeżywałyśmy, tworzyłyśmy, robiłyśmy remonty szkoły. Jednak udało nam się to wszystko i doszłam do wniosku, że niestety, ale przez mój PESEL, taki jaki mam, muszę już skończyć pracę i odejść na taką zasłużoną, prawdziwą emeryturę.
Chciałam podziękować również całemu gronu pedagogicznemu, bo bez grona pedagogicznego, bez nauczycieli nie osiągnęłabym wszystkich celów i założeń, które sobie zamierzałam. No i cóż, i życzę wszystkim nauczycielom, którzy tworzą nasze grono i Marysi Kowalczyk, bo na pewno obejmie dyrektorstwo po mnie. Wszystkiego najlepszego i dużo sukcesów, osiągnięć na niwie oświaty. Dzieciom również wszystkich samych bardzo dobrych ocen, osiągnięć w dalszej nauce. No i cóż, wszystkiego najlepszego.